Aby zmywanie przy pomocy zmywarki uczynić jeszcze bardziej energooszczędnym, należy pamiętać o kilku zasadach. Sprawdź, jaki stopień twardości ma woda w Twojej okolicy i dostosuj do niego ustawienia zmywarki. Nie opłukuj naczyń przed zmywaniem. Wszyscy to robią, choć od lat nie jest to już konieczne. Oszczędzaj wodę. Wystarczy, że usuniesz resztki jedzenia z talerzy i wyrzucisz je do kosza. Nie układaj naczyń jedno na drugim. Nie wkładaj do naczyń sztućców. Sprawdź, czy wszystkie głębokie naczynia ułożone są w zmywarce dnem do góry. Przed włączeniem zmywarki upewnij się, że jest już pełna. Nowoczesne zmywarki dostosowują pobór wody i energii do stopnia zapełnienia ich wnętrza. Konsumpcja wody i energii w przeliczeniu na liczbę umytych naczyń będzie jednak najniższa, jeśli wypełnisz zmywarkę w całości. Nie przesadzaj z detergentami. Nadmierna ilość detergentu nie sprawi, że Twoje naczynia będą czystsze. Ma natomiast bardzo negatywne skutki dla środowiska. Zbyt duża ilość detergentu w wodzie grozi degradacją wód powierzchniowych, zagraża zwierzętom i roślinom, które żyją w okolicy. Nie podglądaj, co dzieje się w zmywarce. Unikaj przerywania programu i otwierania drzwi zmywarki podczas pracy urządzenia. Regularnie czyść filtr zmywarki. Uważaj, aby po wyczyszczeniu prawidłowo umieścić filtr w zmywarce. Nie uruchamiaj zmywarki bez filtra. Pamiętaj o regularnym stosowaniu środka do czyszczenia zmywarek. Poza walorem estetycznym ma to niewątpliwy wpływ na sprawność działania zmywarki i przekłada się na efekt zmywania. Używaj odpowiednich do funkcji posiadanej zmywarki środków myjących. Unikaj stosowania tabletek z nabłyszczaczem w postaci kulki w starszych typach zmywarek, które nie są przystosowane do używania tego typu detergentów. Przy wyborze zmywarki zwróć uwagę na miejsce, w którym będzie użytkowana. W coraz bardziej modnych kuchniach połączonych z przestrzenią mieszkalną najlepiej sprawdzają się zmywarki o jak najniższym poziomie hałasu.